Zawsze jak ten festiwal się dzieje, to oglądam tylko go szczątkowo, bo jestem w trasie. Ale to jest nasz sposób na granie naszej muzyki. Nieważne, czy to jest Opole, czy to jest NOSP, czy to jest Stadion Śląski. My to gramy w ten sposób i tutaj nie ma kompromisów. Ja zawsze staram się z chłopakami zrobić tak, żeby po prostu ta publiczność, która przychodzi na nasz koncert, bawiła się przynajmniej w połowie tak dobrze jak my. I to jest chyba najważniejsze. Jeśli chodzi, ja nie chcę tutaj krytykować tego festiwalu. To jest festiwal, który ma łączyć generalnie polską muzykę w jakiś sposób, który łączy od dawna i on naprawdę wypuścił masę dobrych artystów. Mi się wydaje, że bardzo ważnym elementem tego festiwalu są debiuty, bo one generują naprawdę świetnych wykonawców. Najlepszym przykładem jest Daria Zawiałow, moja przyjaciółka, z którą po prostu dzięki temu festiwalowi mam okazję grać, bo dzięki niemu ją poznałem właśnie. Scena alternatywna w Polsce to jest taki trochę nietrafiony wokabularz, tak mi się wydaje, bo każdy artysta w tym kraju chce być artystą alternatywnym i ta scena alternatywna czasem zgromadza o wiele większą i mocniejszą publikę niż scena popowa i scena taka rockowa. A mimo że jest alternatywą. Do czego? My jesteśmy po prostu bardzo popularnymi wykonawcami, którzy naprawdę mają ogromną publiczność, tylko po prostu jest to nazywane jakąś tam alternatywą. Dla mnie alternatywa to zawsze było bardziej coś odklejonego i rzeczywiście alternatywnego, a my po prostu robimy muzykę trzymającą się jakichś tam światowych trendów europejskich. No i w Polsce mamy bardzo mocną scenę taką. Ten dzień pokazuje, że tu nie działają tylko nazwiska, ale działa też muzyka, nie? I po prostu dawałbym, jakbym miał już dawać jakąkolwiek radę, to po prostu poradziłbym im, żeby więcej słuchali, a mniej kalkulowali.